Trudny mecz z dużą ilością zwrotów, ale w konsekwencji cieszymy się, że wygraliśmy. Od początku przyjęliśmy strategię taką, że chcieliśmy kreować, chcieliśmy atakować i dominować. Niestety nie udawało nam się długimi fragmentami, pomimo tego, że wyszliśmy na prowadzenie. Szybko bramkę straciliśmy, dostaliśmy drugą. Zaczęło się dużo nerwów, musieliśmy zareagować. Zareagowaliśmy tak, że wróciliśmy do tego, co wychodziło, do tej konsekwencji. W drugiej połowie powiedzieliśmy w szatni sobie, że wierzymy do końca, żeby być konsekwentnym w tym, co robimy. Zaczęliśmy bronić kompaktowo, szczelniej. Dzięki temu gospodarze, mieli troszeczkę utrudnione zadanie z tym atakiem pozycyjnym. I to się udało. Chwała i gratulacje dla mojego zespołu, dla sztabu, że wygraliśmy mecz.
Pierwsza połowa, można powiedzieć, nie zapowiadała takiego przebiegu, jak to było w drugiej połowie, bo w pierwszej połowie zdecydowanie, chociaż znowu tracimy bramkę po rzucie karnym, uważam, że całkowicie niepotrzebnie, bo w tej sytuacji mieliśmy przewagę w polu karnym i trzeba było po prostu przeciwnika tylko odprowadzić. Ale tracimy bramkę, dobrze reagujemy, strzelamy wyrównującą, za chwilę mamy 2-1, mamy możliwość podwyższenia na 3-1 i praktycznie można było powiedzieć, żebyśmy schodzili do szatni z dwoma bramkami przewagi i mogłoby to troszeczkę inaczej wyglądać w drugiej połowie. Nie rozumiem troszeczkę zachowania naszego w drugiej połowie, bo nasza gra i nasze założenia w szatni były troszeczkę inne niż to wyglądało w drugich 45 minutach i niestety po stałym fragmencie tracimy bramkę, ale już tam wcześniej zanosiło się na to, że goście wyrównają, bo w pewnym momencie nas bardzo mocno przycisnęli. I my bardzo bojaźliwie, braki takiej odpowiedzialności w brania piłki na siebie, to co robiliśmy w pierwszej połowie, czyli przegrywaliśmy przeciwnika od jednej do drugiej strony i to spowodowało, że zaczęliśmy grać długą piłką. Tam z przodu, no wiadomo, mieliśmy zdecydowanie niższych zawodników. Przeciwnik to szybko zbijał i przychodził szybko do ataku z tych zbieranych piłek i z tym mieliśmy problem, ale końcówka, no to już w ogóle jakiś kuriozum, bo nie rozumiem, jak można w ten sposób podanie przychodzi, nie wiem, 20-30 metrów pomiędzy naszymi obrońcami, drugą linią i tracimy bramkę.
Na 3-2 i jak gdyby nasza niemoc gdyby dalej jest podtrzymywana, bo wracając jeszcze do meczów wcześniejszych też mieliśmy sytuację, wykorzystywaliśmy lub nie wykorzystywaliśmy, ale to, że traciliśmy głupie bramki, no to jest jak gdyby cały czas to samo i tu mam ogromne pretensje do swoich zawodników za to, że w tak prosty i banalny sposób tracimy bramki, także nasza sytuacja jest teraz już bardzo ciężka. Liczyliśmy dzisiaj bardzo na punkty, niestety się nie udało. Musimy ich szukać w kolejnym meczu. Dziękuję.